Witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Neverwinter Nights dwa. Tak, ostatnio dotarliśmy tutaj do tej kopalni klejnotów, która wcale nie jest kopalnią klejnotów, tylko jakimś... W sumie nie wiem dokładnie. Z przodu była biblioteka, to jakieś drzewo wspólnoty. No generalnie, może tutaj bardziej na południe to są kopalnie. Wiem już w końcu, co muszę zrobić, żeby przeszły tędy te głupie duchy. Musiałem tu włączyć, żeby się chowali przed nim. I zwyczajnie nie mogą po prostu iść w stronę tych głupich latarni. I nie mogą pójść nigdzie indziej, tylko tam, gdzie chcę. Dokładnie. Co prawda i tak będzie jakiś nędzarz, którego będę musiał tutaj dalej. O, no. Chodź tu. Dobra, teraz pójdziemy w tą stronę. Mm, okej. Nie lubię, jak utykam na tych gównach. Dobra, pójdziemy najpierw tutaj.
Eleme Vokreni. Trzeba było wziąć nogi za...
No, daj mi chwilkę, to wszystkim się zajmę.
No. Nie mam jeszcze trzech ataków, bo po co? A, a on za kolumnę, okej. Ściany kowal. Aha, bo tam stamtąd wyszedł, okej. Więcej. Co on mnie powalił? Eee, nie widzę. Eee, chyba nie ma czegoś takiego. Wydawało mi się, bo w pierwszej części kojarzę, że był... A, wojownik zombie, okej. Wydaje mi się, że w pierwszej części była umiejętność taka jak e, dyscyplina, której tutaj nie widzę.
Jak przestaniemy walczyć, to...
Czas zrobić użytek z tej broni.
No, oczywiście idą... Aj, jak ja tego nie lubię, że oni tak uwielbiają walczyć z nimi wszystkimi. Oraz ukryty cel. Dobra. Khelgar, może ty masz tą umiejętność dyplomacja? Nie. No, generalnie ta dyscyplina pozwalała nie ober... Okej, dlaczego czarodziejski arsenał nagle mam ukończony? Nie rozumiem. Ale z tym zadaniem jest jakiś problem generalnie, więc... No. Okej, teraz Baleorna zabijamy.
Dobra.
No. Duch.
Kto się zbliża, siostry?
Hmm.
Patrzy na nas? Współczuje nam? Niech nas uwolni, siostry, od tego mnóstwa głosów, które słyszymy!
To są chyba te siostry, które zostały posłane, żeby zatrzymać strażnika Króla Cieni przed zamianą w Króla Cieni? Jakoś tak. I one wszystkie zostały zabite. Eee, nie chciałem was drażnić.
Byłyśmy jedwabistymi siostrami, dumą Alintaldar. Władałyśmy mieczem i zaklęciem, było nas sześć. Teraz jest jedna. Sześć! Sześć nas było, ale została jedna.
Okej. O właśnie. Powiedziano mi, że walczyłaś z Królem Cieni.
Chcę usłyszeć naszą opowieść. Uwolni nas to? Czy zabije? Tak, dobijmy targu. Opowieść za spokój. Końca pragniemy, prawdziwego końca.
Wiedz, że nie wierzę, by dało się zniszczyć te duchy. Są w mocy Króla Cieni. Będą istnieć tak długo, jak on.
Mhm. Koniec Króla Cieni może przynieść wam wolność, ale wy musicie mi pomóc.
Czy wie o strażniku? Czy wie, jak strażnik zapadł się w cień? Nas pierwsze posłano przeciw niemu. Ostre miecze, ostre zaklęcia. Poszłyśmy do lasu, gdzie on był silny. Sześć nas poszło, wróciła jedna. Sześć nas poszło, wróciła jedna.
Mm.
No jest troszkę nie po kolei ma w głowie, no ale się nie dziwię. A, okej. Czyli one wszystkie się połączyły w jedną?
Szpiegował nas w lesie, spadł na nas, wyssał z nas życie, a nasze duchy zostawił nagie i bezradne. Zostawił nasze dusze krzyczące w ciemności. Ale to nie wszystko, prawda, siostry? Nie, on był gniewny, nie skończył z nami, jeszcze nie. Obnażył nas do cna, stałyśmy się cieniem. On może zmieniać cień, kształtować go jak chce. Urabiał nas jak glinę, jak rozgrzaną do białości stal. Sześć ostrzy, przekutych w jedno.
I jo. I sześć ich poszło, wróciła jedna.
Zabij go dla nas, niech wie, co to sprawiedliwość. Zadaj mu ból.
Mhm. Słyszałem tylko trzy głosy. No w sumie tak. Gdzie są pozostałe?
Po złączeniu sześciu straciłyśmy część głosów. Usta zasklepione, umysły starte na miazgę. Trzy zostały.
Mhm. Muszę otworzyć drzewo wspólnoty. Pomóżcie mi.
Drzewo wspólnoty? Więc chcę z nim walczyć. Chodźcie, siostry. Pragniemy tego samego. Chodźmy.
Okej, ale najpierw... Nie, w sumie tak. Ech, tutaj nie pójdzie. Ona nigdzie nie pójdzie. By się wróciła tylko. Zaraz, tu jest skrzynka. Kilka skrzynek nawet.
Tak.
Mhm. Okej, a tak to wszystkie są pootwierane? Tak. O. I to. Okej, a ja idę otworzyć tamte.
Za mną!
O, czy pewnie nic ciekawego nie ma. Szanse pyłu i parę zwojów. Zivi będzie mogła to podnieść. Sztylet. Ostrze kurtyzany.
Niech twa ścieżka moją będzie.
Tak?
Co to jest za ostrze kurtyzany? Yy, ostrość. No w sumie dobrze, bo to sztyletowi ostrość podwaja, czyli siedemnaście dwadzieścia. Plus dwa ogłuszenie. O, ale coś na pewno jest warte. Błękitny diament jest warty dużo.
Eleme Vokrain.
Ja cię widzę tam. O, użyłem zniszczenia zła, jak byłem Khelgarem.
A!
No. Tylko nie walczcie w drzwiach.
Czas zrobić użytek z tej, czas zrobić użytek z tej broni.
Nie. Okej.
Tylko znowu nie to.
Dobra. Kogoś widziałem, tylko teraz już nie widzę. Dobra, pójdę najpierw tu. <clears throat> Zwłoki i stos czaszek. Oj, co to jest? Naprawdę straszliwy umbrowy kolos. Okej, dlaczego? A, no dobra.
Lepiej w okręgi.
Za Highcliff!
Zajmę się tym.
A. Nie chcę, nie walcz ze mną. Ziomuwa, nie walcz ze mną. Walczysz czy nie walczysz? Okej, ma zamęt, ale to nie mi przeszkadza. Okej, zszedł jest. No, przecież debilko zszedł zamęt, nie atakuj. Zszedł zamęt i oczywiście musiała pójść i atakować. Głupia. O, duch. Nie musiałem zabijać Belfegora. Co to za kolczuga? Zbroja rodziny Browende. cztery, cztery plus jeden. Eee, niewrażliwość na zaklęcia działające na umysł. No to jest takie w miarę dobre.
Czy ja żyję?
Nie, nie żyjesz.
Tak myślałem. Wiesz czemu? Nie było bólu. Nigdy po bitwie nie czułem się, <laughs> no tak, dobrze, jakby mnie nie było.
Mhm. W jakiej bitwie?
W ostatniej bitwie, gdy wszystko, co zostało z Illefarn, wyszło na spotkanie strażnika. Powiedzieli, że wygraliśmy. Osaczyliśmy go hen w sferze cieni. Jak dla mnie to żadne zwycięstwo. Zwycięstwo jest wtedy, gdy macham toporem i rozbijam czaszkę wroga. To nie było zwycięstwo, nawet dla żmija.
Hmm. Kto to jest żmij?
Oczywiście, że nie. Żmij był po naszej stronie. Prawdziwy bohater. Czarodzieje wezwali go z... Mm, skądś. Mówiono, że przybył skończyć ze strażnikiem. I dobrze, że był z nami. Walczył nawet ostrzej niż wyglądał. Miał odwrócić uwagę strażnika, podczas gdy czarodzieje robili swoje. Ale źle się to dla niego skończyło.
Żmij. Może chodzi o smoka jakiegoś. Co się stało ze żmijem?
Strażnik go zabił, jak nas wszystkich. Widzieliśmy, jak spadł z nieba, cały błyszczący, jakby wycięty z diamentu. Czarodzieje nie byli jeszcze gotowi, więc wysłali nas. Pamiętam tylko, że cała horda Dardach maszerowała naprzód, ze mną i paroma innymi na czele. Potem wszędzie wokół nas te małe cienie. Było ich pełno. Setki. Jeden z nich pojawił się przede mną, zupełnie niespodziewanie. Tak blisko, blisko, już mnie dosięga i...
Oj, chyba... Aha, okej. Myślałem, że zacznie wariować, bo mu się przypomni i jest, yy, masz, jest w szoku. Okej, okay, a ty skończyłeś tutaj.
Nie od razu. Myślę, że odszedłbym z innymi. Czułem ich, wiesz? Czułem, jak się oddalają, ale nie ja. Ja złożyłem przysięgę.
A co przysiągłeś?
To było przed bitwą. Przysiągłem, że nie wrócę do domu, dopóki strażnik żyje. Wszyscy dużo mówiliśmy, ale ja nie rzucałem słów na wiatr.
Mhm. Okej, potrzebuję twojej pomocy, żeby skończyć z Królem Cieni.
Hej, jeśli tylko czegoś sobie życzysz, grzmiący brzuch jest twoim sługą.
Okej. Teraz tak, tam było... Trójka już jest, to jest ta jedna. Jest on, to jeszcze jeden ziom. Okej, gdzie on poszedł? Gdzieś poszedł, znajdę go później.
Eleme Vokreni.
Okej, co tu jest na końcu, bo... To nie sprawia wrażenia, żeby tu nic nie było. Ale widocznie nic nie ma. O nie, zeszła... Okej, no trudno. No.
Zobaczymy, czy się do czegoś nadają.
O, oczywiście Neeshka musi pierwsza atakować.
Co za ciężar! Nie mogę się ruszyć!
O! Rzucił na mnie coś.
Nie, nie to. Dobra, też. Kurde, żelazny golem.
No przestań, boisz się takiej małej dziewczynki jak ja?
Zawsze coś.
Popatrzcie państwo, kto się zjawił.
O, ale on silny. Ale nie aż taki silny.
No przestań.
Co prawda w tej walce mniej mi się przydaje Neeshka, bo on jest odporny na ataki z zaskoczenia. Okej. Wzór Gasta.
W czym mogę pomóc?
Jeszcze otwórz. Dobra, co to jest? Nie, nie jest zamknięta. Może być.
Tak?
A nie, jest zamknięta.
Proszę, proszę, chyba ten za...
Nie zauważyłem.
W czym mogę pomóc?
O, sukces, okej.
Za mną!
Diament. Młot rozbijania. Okej. Po trafieniu kołatka, okej, spoko. Stopień trudności czternaście. I co mi da ta kołatka stopień trudności czternaście, kiedy większość zamków w tej chwili ile to jest? dwadzieścia dziewięć. Części żelaznego golema. Biorę. To mi się przyda pewnie do mojego konstrukta. Okej, kolejny duch. To niech mi powie, dlaczego tutaj nie ma żadnej... Jak to się nazywa? Żadnego złoża rudy. Spodziewałem się, że coś będzie. Okej, co ty masz mi do powiedzenia?
Czuję cię, rabusiu. Mogę poczuć smak twojej stali i usłyszeć szepty tysięcy, które zabiłeś, kłębiących się i gasnących wraz z twoim przebudzeniem.
Nie no, tysięcy to ja nie zabiłem. Nie jestem rabusiem.
Oczywiście, że tak. Jesteś rabusiem słów i wspomnień oraz imion. Wiele mam słów, rabusiu, ale nie zdadzą ci się na nic, bo brak mi wspomnień i marnieję bez imion. Imiona?
Mhm.
Nie znajdziesz tu imion, rabusiu, tylko pytania. Pozbawił nas wszystkich imion, tak jak my jego.
Mówisz o strażników. O strażniku.
Tak! Nasz strażnik. Ciekaw jestem, czy zadałeś już sobie pytanie, czy poprzez procesję kapłanów, przez szloch i westchnienia złamanych umysłów ujrzałeś prawdziwą zagadkę?
Mm, co to za zagadka?
Illefarn zniszczył ten sam strażnik, którego jedynym celem było chronienie naszego ludu. Był doskonałym obrońcą, ale teraz zwrócił się przeciwko nam. Dlaczego? Odarliśmy go z imienia. Nie znał więc dumy. Odarliśmy go z niego samego. Nie znał więc i ambicji. Jego przeznaczenie było tak czyste, jak i proste. Chronić swój lud i zniszczyć jego wrogów. Był bez skazy, był doskonały, ale i tak stał się naszą zgubą.
Czyli w sumie tak jak robot, który stwierdził, że oni sami sobie szkodzą i trzeba ich zabić. Coś w tym stylu.
Nie, to w ogóle nie była przyczyna. Strażnik przeszedł do splotu cieni, by kontynuować swoje przeznaczenie. Tylko po to, by utrzymać się przy życiu, móc chronić swój lud. Jest pewna mała, haniebna tajemnica, o której nie dowiesz się od innych. Uderzyliśmy pierwsi. Nigdy nie próbowaliśmy poznać intencji strażnika.
Mhm. A jakie miał intencje?
A któż to wie? Pijane krwią elfie dziewki wpadły, nim zdążyliśmy poprosić, nim mogliśmy pomyśleć. Tak, natura strażnika się zmieniła. Ale co to oznaczało? Czego chciał? Zemsty? Dostać z powrotem swoje życie? Czy tylko się najeść? Nawet nie próbowaliśmy zgadnąć. Co do mnie, nie sądzę, by jego motywy choć trochę się zmieniły. Nigdy.
Czyli wciąż próbuje bronić Illefarn.
Być może. Lub osłabiając obronę Illefarn, próbuje po prostu zniszczyć jego wrogów, a raczej tych, których za takich uważa.
Mhm. Okej. Chcę, żebyś ze mną poszedł.
A może to zaledwie wędrówki złamanego, bezimiennego umysłu. Zrób z tym, co zechcesz. Jeśli o mnie chodzi, podążę za tobą i nic więcej nie powiem.
Okej. Czyli no mniej więcej to o to chodzi, że strażnik Król Cieni miał bronić Illefarn, ale że oni go zaatakowali, stwierdził, że skoro chcą zniszczyć kogoś, kto broni, to znaczy, że chcą zniszczyć Illefarn. Coś w tym stylu. Okej. O, dobra, zaprowadzimy go tam. Zwłaszcza, że tego drugiego krasnoluda zgubiłem. Okej. To tutaj, to tutaj. Okej, czyli tu już jest czwórka, czyli jeszcze tamtą dwójkę muszę. Ja nie wiem, co jest na samym środku tego, zobaczę zaraz. Mogę odpocząć? Mogę. Dobrze, to rzucę siłę byka ponownie, bo się skończyła już.
Tak?
Chodź tu. Aha, dobra, pamiętam. Okej, idziemy dalej. Co to było? O, tu jest ona, dobra. Hmm. Aha, dobra, ona pójdzie w tą stronę. Wszystko dobrze. Mogę to zapalić. Okej, teraz ona nie ma gdzie indziej. Nie może nigdzie indziej pójść. O, okej. Ten ziom. On też nie może nigdzie indziej pójść. Dobra, pójdę tu na środek, bo wydaje mi się, że powinna tu być ruda jakaś. Ale nie ma. Hmm. No dobra. Najwyżej nie będę mógł ulepszyć broni na maksa, bo w te, teraz w pierwszej kolejności to będę ulepszał raczej zbroję, żeby były na kolejnym poziomie.
Okej, czyli teraz ta elfka i ten krasnolud są już w jednym miejscu. I w którą stronę? W tą stronę nie przejdą, nie? Nie. A nie, moment. To włączyć. Na wszelki wypadek. Okej, jesteście już tu wszyscy? Teraz to zgaszę. I następne. Okej, to jest cała szóstka. Okej. Okay. Idźcie wszyscy.
Leme Vokreni.
Na wszelki wypadek. Okej, coś się dzieje. Nie wiem, jak wewnątrz tego drzewa jest posąg. Wszystko jest jasne. Okej. Po prostu się zamienił. Bo na pewno nie był na tyle mały ten posąg, żeby się zmieścić.
Strażnika stworzono w dawnych czasach, by chronić Illefarn. Jeśli nadszedł koniec naszego wielkiego instrumentu, to ty będziesz przyczyną jego zniszczenia. Przyjmij błogosławieństwo wspólnoty. Niech jego krzepiące światło pociesza cię na twych szlakach.
Mhm.
Masz za sobą trzecią część rytuału. Skoncentruj swoją wolę na posągu.
Mhm. Okej, co mi to daje w sumie? No.
Wiedz, że mimo to król cieni może cię zranić niezliczoną ilość razy. Masz moc cofnięcia szkód, które zadał tobie i innym.
Okej. Czyli regeneracja i usunięcie negatywnych poziomów. Eee. A w praktyce coś jeszcze? Eee, kojące światło. Eee, leczy czarującego jego towarzyszy ze wszystkich negatywnych efektów, a także daje im błyskawiczną regenerację. Leczenie jednego punktu wytrzymałości na poziom postaci czarującego na okres pięciu rund, czyli piętnaście.
siedemdziesiąt pięć punktów zdrowia. Jak dobrze policzyłem. piętnaście razy pięć. Tak. Tak albo nie. Nie wiem. Trudno. E, czyli skończyliśmy tutaj. Nie było żadnej rudy. W każdym razie nie zauważyłem. Dobra, to możemy już wyjść. Mhm. Okej, cały czas mam siłę byka? Tak, cały czas mam. Czyli jeden posąg będzie w świątyni pór roku i jeden pewnie będzie w portalu pieśni. Nie chcę tam iść, tam będzie coś strasznego pewnie. Albo silnego w, w każdym razie. Najpierw pójdziemy do świątyni pór roku. No tak, ale to w sumie będzie tyle na ten odcinek. W następnym odcinku właśnie jeden, dwa odcinki pewnie zajmie mi zrobienie tego, co potrzebuję zrobić w świątyni pór roku. I potem będę musiał pójść do portalu pieśni po piąty posąg, e, posąg oczyszczenia. I zobaczymy, co będzie dalej, bo szczerze to nie pamiętam, co będzie w dalszych częściach. Pamiętam może jeden fragment pamiętam, ale tak nie do końca, więc no będzie, będzie ciekawie, bo będzie inaczej niż do tej pory, że wiem, co jest i chętnie pominę wszystkie dialogi. No, ale to w następnym odcinku jeszcze się dowiemy. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie!